Halo, cześć, witajcie, z tej strony MaTiZ. W dzisiejszym odcinku gram znowu w Minecraft i w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć właśnie tą stajnię. I poza odcinkiem dowiedziałem się, jak rozmnożyć konia i mamy tutaj małego murzyna. I właśnie yy, złotymi jabłkami. Nie ogarniam dlaczego, ale to akurat nie ma znaczenia. I teraz właśnie jak on, jak ten koń urośnie, tylko nie wiem, jak zrobić, żeby... Aha! Tym. Patrz, jak, jak on rośnie. Ale dalej jest za mały. Jak będzie już taki duży, że będzie się na niego dało wsiąść, to wtedy i go po prostu oswoić, to ja y, wtedy go wezmę tutaj do... Czy w sumie mógłbym wziąć smycz i go dać gdzie indziej, ale na razie tu będzie. I tak, dzisiaj sobie zbudujemy dach i oprócz tego damy tutaj im jeszcze jakiś wodopój i jakieś siano, żeby było fajnie, po prostu, żeby to ładnie wyglądało. I ogólnie przypominam jeszcze o łapkach i subach, bo wiele osób o tym zapomina. W ogóle tu mi wybuchł creeper przed chwilą, ale to zabudowałem. Nieważne. I przypominam oczywiście o live'ie w sobotę z Minecrafta. I teraz jest ostateczna szansa na to, żebyście napisali, co mam zrobić na tym live'ie. I teraz właśnie w prawym górnym rogu powinna wam się wyświetlić ankieta, co mam robić w tym odcinku. I ja idę spać. Aha, jeszcze nie można. Dobra. Ja sobie zjem ziemniaka. Ogólnie to propos kota, bo tutaj miałem mówić właśnie, że kot tutaj cały czas siedzi. To wpadajcie na Instagrama kot podłoga mruczeks oraz yy, Tadek podłoga krolik. Krolik, bo nie, nie, na Instagramie się nie da yy, znaków polskich, więc to jest Instagram mojego królika. Niedawno on został stworzony, jakiś tydzień temu. Dobra, mogę już? Jeszcze nie. Sieć. W ogóle zniknął mu nick. Możliwe, że to przez to, że po prostu była aktualizacja do nowej wersji. O, dobra. A, i ogólnie piszcie, yy, czy chcecie kolejny odcinek z Foresta. Może jutro się pojawi na kanale. Albo pojutrze, nie wiem jeszcze. Dobra. I tak, mm, będzie to ten dach z drewna akacjowego. Miał być z dębowego, ale nie mam na tyle dębowego. Dobra, i sobie stworzymy tego trochę. Tak, mniej więcej trzy staki powinny starczyć na luzie. Dirt mi się przyda do rusztowań. W ogóle po co mi ten łuk? Ze szkieleta go wydropiłem. Wyrzucę go.
I jeszcze wyrzucę to, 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 to. Nie wiem w ogóle, czemu mam w ekwipunku złoty kilof. Znalazłem go w skrzyni. Wydaje mi się, że go chyba znalazłem e, w skrzynce w netherze. Chyba właśnie tak. Dobra, mniejsza o to. Budujemy dach. A, jeszcze tu dziurę od razu załatam. Póki o tym pamiętam. Ogólnie piszcie, czy chcecie poradniki jakichś domów albo innych rzeczy w Minecrafcie, po prostu na kreatywie. To jeszcze bym zabudował. Dobra. Tam jeszcze jest dziura z drugiej strony, ale mniejsza o to. Teraz się tym nie będę zajmował. Bo mi zaraz normalnie braknie tej, tego dirta. Okej. Teraz budujemy. I ja tutaj właśnie chyba zrobię przyspieszone tempo i widzimy się za chwilę, jak okrążę cały ten dach.
No ja właśnie tutaj, jak widzicie, to już skończyłem. W miarę spoko to wygląda, jeszcze zniszczę to. I teraz właśnie nie wiem, czy robić tutaj sufit? Chyba nie będę robił, bo to spoko wygląda. A, i muszę oczywiście wykopać to. Tutaj takie klocki stawiałem, żeby po prostu móc tam zbudować. Okej. Tutaj okej. Dobra, ja jeszcze tu. Okej. Mamy ładny dach. Z daleka, z tej perspektywy tutaj stąd. Prezentuje się to nie najgorzej. Fajnie, mi się podoba. I teraz, y, czy to wejście jest prosto? <laughs> Chyba nie. Ale dobra, to jest tylko szczegół. Nieważne. On prawie, on urósł, tak, on urosnął. To ja go teraz może oswoję. Albo nie, to sobie zrobię za, poza odcinkiem, albo jeszcze tam pod koniec odcinka. Teraz się zajmiemy y, jakby tutaj w środku robieniem. Więc teraz pójdę jakby po rzeczy, które do tego się przydadzą. Najpierw zjem coś. I na pewno tak, to będą pochodnie. Będę też potrzebował wiadro z wodą i jakieś siano. Po prostu te bele siana. To będzie ozdoba i takie jakby, żeby te zwierzęta miały dobre warunki do mieszkania. <laughs> Wiem, że to i tak nic nie zmienia. Równie dobrze mógłbym ją obudować dirtem, ale po prostu, żeby to było bardziej realne. Propos dirtus, nie wiem czemu mam go tak mało. Wydawało mi się, że mam go więcej. <laughs> Dobra, teraz y, drewno wyrzucę tutaj do tej skrzyni. To jeszcze wyrzucę i teraz tak. Mm, pochodnie. W sumie nie potrzebuję. A ja mam pochodnie. I właśnie pszenica. Czy ja wiem? Nie, chyba nie potrzebuję jej tak dużo. Nie no, w sumie potrzebuję. Najwyżej po prostu przerobię te bele na, z powrotem na pszenicę. Nawet więcej je wezmę. Dobra, najwyżej to potem przerobię z powrotem. I teraz jeszcze wiadra z wodą.
Gdzie to trzymałem? A tutaj. No tu są wiadra, tu, tu jest wiadro z wodą. Dobra, i teraz... Aha. Okej. Nabrałem. I teraz lecimy tam właśnie ozdobić to. Noc się chyba robi. Tak, powoli się noc robi. Ale to nic, właśnie to chyba nawet lepiej, bo będę lepiej widział, czy tam jest ciemno, czy jasno. I po prostu będę wiedział, jak to oświetlić. Ale zbroi nie mam. A jak to przyjdą jakieś moby? Dobra, dam sobie radę. I tak, na pewno oświetlenie będzie tutaj na tych. Więc to samo z drugiej strony oczywiście. Co jest? I w sumie, w sumie tak z grubsza to tyle. Tylko jeszcze tutaj na wejściu. Muszę tu wejść na chwilę. I tutaj... Tu, aha. Tutaj, tutaj. Kurde. Muszę ich stąd przesunąć. I tutaj. Kurde. Dobra. Okej, jak już tu jestem, to teraz im zrobię to poidło. I to poidło będzie wyglądało... Tutaj będzie największe poidło, bo tu będą dwa konie. To zrobię takie poidło. I od razu nabiorę. Teraz muszę ich stąd przesunąć jakoś. Idźcie tam. Tego przesunę w ten sposób. Tego muszę przepchać. Idź tam. No koniu. O, dobra. O, dobra. A nie, bo one stąd będą wychodzić. Mm. Yy, czy możesz stąd zejść? Jezu. Te konie są czasami daremne. Yy, aha. Okej. Nie wiem, jakim cudem one stąd wyszły. Tym... Jakim cudem one stąd wyszły same, a jak chcę nimi wjechać, to się nie da. Ja mam lepszy pomysł. Ja ucieknę, niech ten... Aha, tu już dwa zombiaki się zrespiły. Ja idę spać.
Tylko ich jeszcze zabiję. Ja idę spać i rano wezmę smycz i zaprowadzę te konie po prostu. Znaczy tego jednego konia. I, a, i jeszcze go przy okazji wezmę do tej drugiej zagrody. Więc tak, idę po smycz. Jeszcze wezmę te jabłka od razu, to roz, ten, rozmnożę znowu te konie i będzie kolejny koń mały. Dobra. Smycze są tu chyba. Mam jedną. Znaczy w pewnym sensie mam trzy, bo jeszcze te w ramkach są, ale ich stamtąd nie będę brał. A jedna mi na spokojnie wystarczy. A, jeszcze te jabłka. Właśnie nie wiem, czemu one nie chcą mieć zwykłych jabłek, tylko trzeba złote. Mhm, złote jabłka. Akurat dwa, dobra. Jeszcze przy okazji tam zrobię kolejne poidło i jakieś te... Ale właśnie to szkoda tutaj, bo one, by, one wchodzą po tym, po tym sianie. I tak to by wszystkie stamtąd wyszły. To by sensu nie miało. Taka stajnia. Bo tak to one pouciekają. Tak to tam będą. Creeper. Chyba że je jeszcze tam dodatkowo przywiązać, ale nie, to nie ma sensu. Gdzie on jest? Yy... Chyba nie ma możliwości, żeby koń zniknął. Znaczy w sumie jest, ale a tak szybko? Czy on tam wpadł? Bo jest też taka możliwość, że tu wlazł. A nie, tu by się nie zmieścił. Więc nie ma go tutaj. I chyba go tutaj nie było. Musi tu gdzieś być, bo to jest niemożliwe, żeby go nie było. Tutaj? To jest tylko kurczak. Jezu, czy on serio zniknął? Ja pierniczę. A nie, dobra, jest tutaj. Panie koniu, chodź tutaj. Chodź. I on będzie tutaj. Chodź. Albo nie, najpierw go przywiążę tu. I mu tutaj od razu to zrobię. Tutaj poidło. Nie potrzebuję aż takiego dużego, bo jest sam. I oczywiście to siano. A może tak zrobić? Nie. To w ten sposób. Po prostu tak będzie miał. O.
Jezu, co ja robię? Bo chcę, żeby to było tak do góry. O. Jak już będzie tak. A ty nie uciekaj znowu. Gdzie ta smycz? Aha, bo on jest przywiązany. Chodź. Boże, tu się przejść nie da. Mhm. Co ja zrobiłem? Przywiążę go tu i zniszczę to, bo... Zniszczę to. Bo jak on, on na razie nie ma siodła, to tu nie przejdzie. Chodź. Bo gdyby było siodło, to bym na niego wsiadł i... Boże. Czy ten koń serio tu nie może po prostu wejść? Chodź. O. Nie, nie uciekaj. Grzecznie. Nie! O Boże. Tam, właśnie. O. Dobra. I to jeszcze zamknąć. I tutaj dać dirta. Czemu to wyrzuciłem? Okej. Dobra, niech będzie tak. Teraz tu kolejne. Tego oświetlenia też trochę tu będzie. O Jezu. Dobra. W ten sposób. I teraz tutaj to ostatnie. I będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć koni tutaj. Mam wyliczone te wiadra. Albo inaczej. Żeby nie tracić oświetlenia, to tu dam to. A tu to. A dam więcej. Niech będzie tak. Dobra. Teraz tutaj jabłkami te konie nakarmię. Czemu one... Halo, no. Co jest?
Halo, gdzie jest mały koń? No co jest? Zepsuli się. Dobra, trudno, to poza odcinkiem sobie... Yy, w kolejnym odcinku po prostu, albo nawet jeszcze na live'ie, yy, będzie już tyle tych koni, że będzie cała stajnia zapełniona. I staj-, ta stajnia właśnie się prezentuje w ten sposób. I myślę, że to na tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Trzymajcie się i cześć!